Cześć, witam Cię w takiej krótkiej, nocnej relacji. No i co? I chcę Ci powiedzieć tylko, ile jest stopni w szklarni na tą chwilę. Mamy godzinę 21:27, stopni 5,9. Ogrzewanie przełączyłem, o tym Wam nie mówiłem. Przełączyłem między 5, bo było chyba 4 a 7, a teraz jest 5 a 8 stopni, więc trochę więcej. No i co? Tak jak ostatnio Wam mówiłem, wyczyściłem wszystkie ścianki. Jest pięknie i czysto. I tak samo wszystkie rośliny. Powyrywałem jakieś zbędne liście przy okazji, bo tam musiałem się dostać oczywiście i wszystko to odsunąłem, poprzestawiałem, tak jak mówiłem. Więc przy okazji oczyściłem wszystkie liście martwe, jakieś takie pojedyncze gdzieś, gdzie tam zalegały, żeby to nie gniło, nie pleśniało, żeby mi tu żadne grzyby nie powłaziły gdzieś. No i co? Przy okazji mogę Was jeszcze zaprosić na Instagrama. Wbijajcie egzotyka grzyb nie tyka. Nazwa taka w sumie na spontanie wymyślona. Mam już tam parę osób, jest już ten Instagram utworzony jakiś miesiąc, ale stwierdziłem, że może Wam powiem na filmie o tym, może ktoś dojdzie. Macie tam też wcześniej relacje i różne zdjęcia. Naprawdę to byłoby na tyle. To taki w sumie informacyjny bardziej film. No i temperatury, o już widzicie, siedzę tu chwilę. To się podniosła temperatura prawie do 7 stopni. Cały czas dzisiaj taka mrzawka, trochę pada, trochę przestaje i tak pół na pół. No i co? To byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!